Wyprawę w Góry Opawskie z najwyższym polskim szczytem Biskupią Kopą zaczynam w miejscowości Jarnołtówek. Tutaj przy agroturystyce Bolko znajduje się piękna polana, na której zostawiłem auto i czerwonym szlakiem mam zamiar udać się na szczyt, który powinien zająć nam około półtorej do godziny czterdzieści czasu. Zobaczymy. Z początku szlak prowadzi przez gęsty las, ale im wyżej szczytu, tym widok coraz piękniejszy na Opolszczyznę. No i jestem na szczycie. Wejście czerwonym szlakiem zajęło mi tutaj niecałą godzinę, jakieś pięćdziesiąt pięć minut. Na szczycie jest fajna wieża widokowa, na którą mam zamiar wejść i mały sklepik, gdzie kupiłem sobie kawkę. Teraz idę na wieżę, zobaczymy, jaki tam jest widok. Jeśli zdobywacie pieczątki do Korony Gór Polskich, to przy wejściu do wieży w, w kasie znajdują się pieczątki. No i jestem na dole. Zejście na dół zajęło mi dokładnie dwadzieścia siedem minut, chociaż przyznam się, że sporą część szlaku przebiegłem. Podsumowując, Biskupia Kopa w Górach Opawskich, jeśli chodzi o czerwony szlak, nie należy do najprostszych, ale do zrobienia w taką godzinkę, góra półtorej, wolnym krokiem. Zejście zajmuje jakieś dwadzieścia pięć czy trzydzieści pięć minut takim żwawym krokiem. Po drodze okazuje się, że schronisko, które ominąłem wchodząc, ale schodząc e, zerknąłem sobie do niego, także można tam spokojnie zjeść, napić się, mm, odpocząć. Na szczycie jest fajna wieża, z której rozciąga się wspaniały widok. E, na górze również znajduje się sklep. Jeśli chodzi o samą trasę, Nie zalecam ją początkującym. Czerwony szlak naprawdę dał mi się mocno we znaki. Widziałem po drodze rodziny z dziećmi, ale osobiście e, uważam, że to jest dla dzieci trochę trudny szlak, jeśli chodzi o przynajmniej początkowy, chyba że dziecko już jest mocno wprawione w spacerach po górach. Szczyt e, bardzo fajny, bardzo fajne widoki z góry. E, początek faktycznie, e, początek szlaku jest w lesie, ale potem im wyżej, tym coraz więcej otwartej przestrzeni i wspaniałych widoków. Także polecam i pozdrawiam.